W jaki sposób jedziemy?
<laughs> Cześć! Nie, słuchajcie, mam dzisiaj dla dobrego pasażera, zobaczcie, poczekaj, zróbmy tak, o, takiego mam pasażera.
Hała.
<laughs> Lecimy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, właściwie motoorkiestrę, którą zawsze od wielu, wielu lat organizowana jest na Powstańców Śląskich na terenie Automobil Klubu Polskiego i to jest w ogóle takie miejsce, w którym najbardziej nierealne rzeczy z motoryzacji są właśnie w zasięgu ręki. I to jest cudowne. W ogóle jakby to, co się dzieje tu, to teoretycznie się nigdy w życiu nie powinno dziać.
A na szczęście się działo. I na onkologię i hematologię dziecięcą udało się zebrać ponad siedemset tysięcy złotych. I tak od jeżdżących bokiem Mustangów wszystko się rozpoczęło.
Słuchajcie, jesteśmy na Motorkiestrze, jest kolorowo, jest pięknie, jest motoryzacyjnie, zbieramy pieniądze, trzydziesty trzeci finał. I wiecie, co jest bardzo najważniejsze w tym wszystkim, że się dobrze przy tym bawimy, śmiejemy i robimy dużo dobra i tak dalej. I onkologia dziecięca będzie wsparta dzięki takim ludziom jak my i wy.
Taki piękny Fleetwood sercem Wielkiej Orkiestry wygląda dumnie. Taka piękna bębka zbudowana dla Bartka Ostaszewskiego ma, uwaga, ponad pięćset koni. I to wszystko dzięki bardzo mocnej turbosprężarce. Może to i dużo, ale taki w miarę cywilny Jaguar w wersji Type R może tych koni mieć aż pięćset pięćdziesiąt. A dla kochających Amerykę tak jak ja pojawiła się piękna Corvetta C siedem. A na scenie cały czas licytowano motoryzacyjne radości.
trzysta złotych po raz pierwszy, czterysta, czterysta złotych po raz pierwszy, czterysta złotych po raz drugi, pięćset, pięćset złotych po raz pierwszy, pięćset złotych po raz drugi, pięćset złotych po raz trzeci.
Nie, nie, czterysta. czterysta złotych po raz drugi, łoto pięćset jest pięćset. Motocykl na weekend Brawo!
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 Jedynka, dwójka, trójka.
Zaczynamy od stu złotych. sto złotych, kto ma? Jest sto złotych. sto złotych po raz pierwszy. Czekamy chwilę, bo jest lekka mgła, dyskwalifikacja.
Palenie gumy, ale w takim szczytnym celu bardzo proszę. Dla wielu atrakcyjne było to, że z tymi kierowcami można było się po prostu przejechać.
dwieście, dwieście złotych tam chłopak podnosi, trzysta, trzysta złotych, trzysta złotych, czterysta, czterysta, pięćset, pięćset, sześćset.
sześćset osiemdziesiąt pięćset,
Powiedz krótko, co tu się licytuje?
Tu się licytuje przejazdy z kierowcami, którzy jeżdżą naprawdę na wysokim poziomie, pokazują swoje umiejętności. Można doświadczyć tych umiejętności na prawym fotelu.
I naprawdę, i naprawdę fajnymi autami.
I naprawdę fajnymi autami i przede wszystkim mamy palenie gumy, czyli drift, mamy szybką jazdę sportowymi samochodami, mamy jazdę terenową, mamy jazdę U T V-ami, czyli buggy, więc naprawdę dzieje się dużo, każdy rodzaj motoryzacji samochodowej można tutaj doświadczyć i nie tylko, bo ciężarówki też są.
No trochę się dzieje.
Trochę się dzieje, jest głośno, ale to co fani motoryzacji lubią najbardziej.
A tak, tak musi być.
Tak musi być.
A te ciężarówki były też, uwaga, bardzo ciekawe. A zaraz obok tych pięknych ciężarówek Polonez ze smutną historią.
Polonez jest z powodzi obecnej, te, zeszłorocznej. Został porwany od właściciela półtora kilometra od e, e, tam, gdzie stał. Woda e, wyciągnęła go rzeka od miejsca za, e, z postoju.
A obok piękna Skoda Coupé, która na szczęście nie pływała.
Ja ją po prostu y, od, odbudowałem od podstaw. Na, no- na nowych elementach. Na nowych elementach, no takich jak błotniki, maska, słucham? W Czechach można wszystko dostać. Nawet, nawet dach nowy można kupić.
A jaki silnik?
Silnik seryjny tysiąc sto. Tak.
Jak dla mnie taka Skoda przepiękna.
E, no to jest tak, osiemdziesiąty ósmy rok, szesnaście zaworów, e, praktycznie agrupowa. No niestety dzisiejszy dzień ją pokonał, przegub zewnętrzny nam e, strzelił na jednej z beczek, e, no jest bardzo przyczepnie, jeszcze na sliku niestety urwało go. Samochód jest kurczę niepowtarzalny, można powiedzieć, w, w H R S M P są tylko teraz dwa takie. No i tak naprawdę, tak jak mówię, e, staramy się jeździć e, jak najszybciej i widowiskowo, tak jak to się jeździło kiedyś, nie, mm, nie pieścimy się może tak, e, jak to się jeździ teraz R dwa, bardziej musimy jechać bokami, bo to są trochę inne samochody, więc e, no troszkę ten inny styl jazdy, więc na pewno jest to coś ciekawego.
I na deser przepiękny amerykański Mustang. Na szczęście bez żadnego tuningu, tylko po prostu w bardzo pięknym stanie. To była piękna, dobroczynna akcja.